Ja pierdolę.
Ale, ale na M M-ie cheatera nie spotkałem chyba z pół roku już.
Kręci się.
No to
Przysięgam, ja to samo, nie?
Opak, dzięki wielkie za suma na drugi miesiąc.
Ja nie gram matchmakingów, ale nie spotkałem.
Ale wszyscy włączyliście tego Prime, czy nie, kurwa? No właśnie,
Prime nie działa.
Nie, nie włączyłem tego.
No właśnie, jest warzywo, kurwa, gdyś to włączył, to
No dobra, tam... Skręcałem.
A jest.
Kręci się.
No dobra, no. Zobacz, jak fauluje jebany.
Popatrz, popatrz!
No dobra!
Kurwa, no
Zesrał się w chuj. Bo tam jechałem na pełny, wjeżdżałem w niego. Wszystko możesz zrobić.
No nie, no dzięcioł, kurwa.
Dobra, tam.
No. Leży tam, kurwa! Gdzie tę piłkę łapiesz?
Dobra tam, ty.
Gdzie to już myślał, że ma piłę? A ja myk, kurwa, szybka noga, Pongowski. Szybka noga, patrz.
Piękne podanie na wyjście.
Pyk.
Może coś zagrać.
Wysiadł. Tu są.
O, ja nigdy
Za drzewo. Wysiadać.
O kurwa, wysiedli. Trzech.
Kurwa no.
Pongowski mi przejechał. Dobrze.
Gdzie oni są, kurwa?
To było, to było najgłupsze, co...
Pago.
Pago.
Dobra, no kurwa mać.
Nie. Nie.
To było najgłupsze.
Pongowski kurwa. Zrywam umowę. Nie subuję.
Czwartek?
A to chyba nie spadli.
Z Fejzem? To chyba było utrzymanie się w lidze.
Zwykle prałem zaraz, zwykle prałem.
To przypał.
Zatwardzenie meczu jest.
Nie ma.
Co znaczy?
No nie.
Ty, kanapkę zgubiłem.
No to... Kup nową.
Nie mo...
Ale gdzie poszła? Może...
No miałem kanapek przed chwilą, nie mam.
A Kajetan jest koło ciebie?
Nie. <gasps> Spadła! O szkur...
Ale masą to do góry czy do dołu?
Nieważne.
O! Kurwa, znowu on!
Jak się
Na czcionkę nie, no wykrzyknik mod, jeśli chodzi o tą czcionkę. On taki tut tutorial tam jest.
Się go trochę boję, kurwa.
Jeden jest mid.
To on mnie przez smoki napierdala! Centrum.
Odpuszczam mida.
No, zostałem to.
Tego sprawy.
No, jakbym go kurwa spotkał, to bym mu powiedział, że ładną głowę mi dał. Ventrum. No chłop mi pisze Donda W P please, no. No jebik, ono będzie mi mówił, z czym ja mam grać!
No wkurwił mnie teraz. Ale go najebie, nie? Ale mnie wkurwił. No! No co robisz? No kurwa! No poczekaj, batony wyprzedzają, jedź! O kurwa, ale mnie wyjebał.
Dobra, Pongowski.
Oj! O kurwa, ale się wbiłem jak kubica. Dobra, jedenasty.
Moje uszy, moje uszy.
Dokładnie, rip.
Drugi.
Ej, a co? Opony mi poszły dwie
Kasuję tego.
Pongowski zamykał.
Lekutko.
O kurwa. Lampa nie oddycha. Ty, ale czemu ja mam sto dwadzieścia osiem? Karwasz twarz.
Lampa się spierdala. Ej, ale weź z jego trzeba dodać.
Nie mogę powiedzieć, dlaczego on spada.
A Patryk może grać?
No.
To jak ja mam to zrobić? Musimy wyjść, wyjdźcie.
Dobra.
Disband party.
Ta lampa mnie zabije, ty, na żywo kiedyś.
Że tylko lampa, kurwa.
Czyli tyle no.
Ty.
Ej, dobra, ja dostałem skana za. Ja nie wychodzę już na tego mida.
Ty, on-
Daj górę, porzuć mnie.
Ja skana dostałem już na, na midzie.
Jezus Maria. Co tu się dzieje na tym? Bot skraca B. W hangarze jest już.
Minus ten awka.
Kurwa mać.
O nie, kręci się, kręci się, uwaga, się kręci!
Co się dzieje?
Mam tego! Triggera ma.
Dobra.
W hangarze będzie. Kręci się. O, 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 przez ścianę jeszcze dostał.
Widziałeś to?
Pa, pizga! Ucieka jeszcze!
No dobra. Kto chciał grać?
Mówiłem, że się kręci.
No nie, to jest O, co? W ogóle Nika teraz nie pokazuje.
A kto cię zabił?